No dzień dobry. No właśnie, chcę powiedzieć, jest bardzo tutaj ciężkie życie, widzieliście teraz film. Wyszedł na chwilę, to mogę nagrać, a nie non stop przyklina. O, Asia wyszła ze szpitala, bo Krzysztof Kononowicz doprowadził tak ją. No, psychika siada. No, to ogółem temu trzeba się szybciej wyprowadzać, bo tu nie ma takiego czegoś. Trzeba się wyprowadzać stąd, szukać miejsca. Ja napisałem SMS-a, żeby w Wrocławiu poszukała kawalerki. No i na ten temat to właśnie idzie, będę kończył.